Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy przez PSC, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło KAMYK, to dostaniecie 5% coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk, ja witam Was w kolejnym odcinku kariery Kamyka. Dzisiaj mecze przed nami oczywiście, dzisiaj przed nami, mam nadzieję, skok w tabeli troszeczkę wyżej. Mecz z Genoą przed nami, później FC Porto, nie wiem, czy damy radę. No i Atalanta u siebie, a później mecze reprezentacyjne. Także to wszystko przed nami. No i co, chyba po prostu polecimy, co? Polecimy z pierwszym meczem, przechodzimy do spotkania, na razie w lidze idzie mi dobrze i mam nadzieję, że będziecie trzymali za mnie kciuki. Deszczowo dzisiaj we Włoszech, no ale dobra, skoro deszczowo, to strzały z daleka może jakieś siądą, wiecie, piłka bardziej śliska, to może tak być. Przechodzimy do meczu, gramy na wyjeździe, ale to chyba nie zmieni nic, jeżeli jesteśmy w dobrej formie, to powinniśmy ją utrzymać, także spokojnie przechodzimy do kolejnego spotkania. Pereira przy piłce ma dużo miejsca, dośrodkowanie Mandżukić, ale nie ma bramki, zadowolony z tego strzału, znaczy niezadowolony, że nie wpadł Mandżukić, ale próba cała jego była ok. Kamyk, ależ to zrobiłem, Kamyk, nie, bez sensu to podanie, spalony, ale głupio zrobiłem, mogłem strzelać, no tak ładnie przejść i tak zrypać, no to tylko Kamyk HD potrafi. Kamyk, ostatnia akcja meczu, znaczy pierwszej połowy, nie meczu. Jeszcze, o, ależ ten dribbling, faul, to musi być faul, to będzie rzut wolny i ja chyba podejdę do tego rzutu wolnego. Dobry dribbling, naprawdę tak czuję się przy tej piłce dobrze. Nieważne gdzie skręcę, zawsze mam piłkę przy nodze, no jakby na klej. No cóż, spróbujemy strzelić z tego rzutu wolnego, nie wątpię, żeby coś się udało. Mur podszedł do przodu, będzie żółta kartka za takie coś. Sędzia tutaj nie patyczkuje się, jeżeli podchodzą ludzie w murze. Także no cóż, spróbujemy, co? Spróbujemy, zobaczymy, może uda się strzelić! Ależ Zima albo Zima, jakkolwiek on ma na nazwisko, obronił to, a strzał był niczego sobie, w końcu w światło bramki, chociaż myślę, że za blisko, dlatego on sięgnął tą piłkę, Mandżukić zawiedziony, ale będzie jeszcze rzut rożny, zobaczymy, jeżeli będzie dobre dośrodkowanie dziś na mnie, to może być bramka, chociaż nie jest na mnie, jeszcze raz, Pereira powtórz, Pereira dośrodkowanie, Sturaro próbował strzelać, no i tak się kończy pierwsza połowa, za bardzo blisko lewej strony bramki tam strzeliłem ten rzut wolny, dlatego to nie pykło, póki co, no nudna ta pierwsza połowa. Ale myślę, że w drugiej możemy coś ukuć na pewno, także z Mandżukiciem będziemy szukali dogodnych sytuacji, aby strzelić na bramkę. Walczę do końca o każdą piłkę. Podanie to jest Marchisio. Marchisio, co zrobi z piłką Marchisio? Marchisio, podanie do mnie, Kamyk strzela, ależ Pereira to też zepsuł, chyba miał na nodze. Albo będzie rzut rożny. Tak, nie będzie rzutu rożnego. Następne spotkanie z Carpi, to nie jest ważne, ale jak ten w ogóle Pereira tego nie trafił, tego nie wiem. Teraz akcja Genoi, dośrodkowanie, główka! Lesteinem miał okazję. Lestein, jak kurde, tak ciężkie są tu nazwiska w tej włoskiej że ciężko tutaj naprawdę coś wymyślić. Gakpe chyba będzie schodził z boiska, małe zmiany u przeciwnika. Chiellini schodzi Lichtsteiner, tak to wygląda. No a teraz Kamyk przy piłce. Mówiłem, że w tych strzałach z daleka, no ale piłkę za bardzo zabierają mi, no. Nie chcą mi odpuścić. Mandzukic dobrze zagrywa do mnie, ja tutaj mam mało siły, niewiele też miejsca, będziemy starali się trochę podryblować, jeszcze ta piłka trzyma się mojej nogi, no walczyłem, ale Westgrut miał chyba, nie wiem, kurde, naprawdę te nazwiska są takie, że jestem w szoku, Westergaard, a! No teraz Marchisio dobrze, ostatnia moja szansa na zdobycie bramki, Kamyk, lewa noga, strzał, dobitka, dobij ktoś, nie! No po prostu nie wierzę. Hernanes tego nie trafił, a tam wcześniej z tym szczupakiem no się minął z piłką. Nie, nie, no ja takie akcje tworzę, a oni co mi robią? To wstyd, wstyd. No nie, koniec, koniec tego spotkania. Nie wiem w ogóle czemu od 88 minuty my się broniliśmy. To była w ogóle porażka. Chyba przez to, że tyle też sił straciłem w tym spotkaniu. Nie zagram z FC Porto. Mało tych okazji. Znaczy, my mieliśmy okazję, no ale ich nie wykorzystaliśmy. Także czas na mecz z Romą. Co ja gadam? Z Porto. Tylko pytanie, czy z Porto zagramy. Zaraz. Dobra, pierw nie dalej, tylko rozwój piłkarza chcę. Oczywiście trenujemy sobie dalej. 91 overall, jak już będzie, to będzie naprawdę nieźle. Co nam może wzrosnąć? Główki woleje cały czas, cały czas to trenujemy. <clears throat> No i chciałbym te rzuty wolne, żeby jeszcze lepiej je wykonywać. No nie, jak jeżeli w niedzielę zagrałem mecz na 100%, to z Porto raczej nie zagram, tak też myślałem. Paco Alcacer i Mandzukic będą w ataku. Paco Alcacer za mnie. Zobaczymy, jak poradzimy sobie z Porto. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Okej, Isla od początku kontuzjowany. 2-0 u siebie, spokojnie. Paco Alcacer i Mandzukic po bramce. Paco Alcacer z karnego. Także no, 3 punkciki, bardzo fajnie. No a ja z Atalantą będę grał. Okej, Sturaro powraca, informacja o urazie. To nas no jakby tak nie za bardzo interesuje, ale interesuje nas kolejny niedzielny mecz, także przejdźmy prosto do niego. No to spotkanie u siebie z Atalantą przed nami. Swoją drogą Paco Alcacer ma 89 overall i on dzisiaj właśnie zamiast Mandżukicza ze mną w napadzie. No to dobrze. Póki co mnie sfaulował. Okej. Dobrze, Sturaro. Ależ mi podał Sturaro do mnie! No to podanie Sturaro, nie prosiłem o nie, ale było fenomenalne. Paco Alcacer też w tej akcji miał udział, ale podanie Sturaro było po prostu, no, No piękne, zobaczcie, między dwóch, idealnie w tempo, a ja mogłem tylko posłać piłkę idealnie obok bramkarza i mamy szósty już mój gol w Serie A, no i pierwszy dzisiaj. Bardzo ładnie rozpoczęliśmy, tak jak w tamtym spotkaniu mieliśmy problem ze strzelaniem, to tutaj pierwszy strzał i od razu gol. Kamyk, zejście na prawą nogę. Oj, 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 brzydki faul. No tutaj po Achillesie chciał mnie chyba przejechać. Żółta kartka jak najbardziej zasłużona za to. Będzie też rzut wolny. Myślę, czy... A, nie ja. Kto to wykonuje go? Strzał Paco Alcacer nad poprzeczką. No niewiele mu zabrakło, ale zdziwiony jestem, że to on właśnie wykonywał ten rzut wolny. No, zabrakło mu naprawdę centymetrów, ale jestem zły, że nie ja wykonywałem ten rzut wolny. Dobrze, ja z prawej strony, zejście do środka to jest po prostu wiadome. Kamyk! Strzał płaski! Nie ma gola! Ojejaj, znaczy właśnie w ogóle dziwne, dlaczego ten strzał tak poleciał. Myślałem, że będzie bardziej gdzieś w okienko, a on poleciał bardzo, bardzo płasko. Straciliśmy właśnie bramkę. Na 1-1. Tu jakiś wielki człowiek właśnie nam strzelił bramkę. Zobaczcie, jaki ten koleś jest za nim niski. <laughs> What? Tam różnica była z 50 centymetrów. Przerzut bardzo ładny na drugą stronę. Ja po prostu nie komentowałem tego, bo myślałem, że akcja no, nie ma prawa w bramce się. Nie, po prostu jestem dziwny. Makienok. Ile on musi mieć wzrostu? Z 3 metry chyba. A tamten... No nie, po prostu jestem w szoku. Kamyk, wjazd w pole karne, to jest standardowy standard, teraz już musi to wejść. Tak jest, tak jest, nie płasko, tylko mocniej. No i standardowo to wykorzystane. Nie wiem, co ci obrońcy robią, czemu oni tak słabo się zachowują w tym polu karnym. Tak bardzo boją się mnie sfaulować, czy to ten mój dobry dribbling, trzymanie się przy piłce, to jest siła, tu jest dribbling, tu jest wszystko. No po prostu wszystko. No i tym miłym akcentem kończymy pierwszą połowę. Wygrywamy 2-1, także coś się w końcu dzieje w tym meczu. Tak jak tamten był 0-0, to tutaj 2-1, ale mam nadzieję, że już bramki nie stracimy. Ja jeżeli strzelę jeszcze jedną bramkę gdzieś tak do 60 minuty, to poproszę o zmianę. No chyba że nie strzelę do 70, to wtedy poproszę o zmianę. Paco Alcacer, dobre podanie, Kamyk za pola karnego, uderzenie! O, siadło w bramce jak... Nie mam porównania, po prostu siadło. Pięknie, zobaczcie, Khedira do przodu, Paco Alcacer. No z Paco Alcacerem układa mi się o wiele lepiej niż z Mandżukiciem współpraca, a strzał na tyle precyzyjny, że bramkarz nie sięgnął. Zobaczcie, no dobrze, boczna siatka, no i to był naprawdę dobry, dobry, precyzyjny strzał. Hat-trick, hat-trick, to wiecie co? Ja poproszę o tą zmianę, tak jak powiedziałem, Brivio nie może w to uwierzyć. 3-1, to tutaj raczej nic nie może się już stać. Ja poproszę o zmianę. No i w tym momencie żegnam się z boiskiem. Widzicie, na stojąco pożegnany Mario Mandżukić wchodzi na boisko.
No, myślę, że kibice mogą być w końcu zadowoleni z mojego występu. Jeszcze raz ten strzał, te moje niebieskie korki, błękitne w sumie, ulubiony kolor, no i fenomenalny strzał. 3-1, ja oczywiście przesymuluję resztę. Okej, Mandzukic mam nadzieję, że sobie poradzi razem z Paco Alcacerem. Kurde, Paco Alcacer jest gwiazdą światowego formatu, jakby nie patrzeć. Nic dziwnego, że gra w Juve. Ja rozwinę piłkarza, jeszcze zaraz zobaczymy. Nie, nie zobaczymy, bo gramy teraz reprezentację, czy wygraliśmy ten mecz, czy nie. Chociaż w kalendarzu przecież można to sprawdzić. Także sprawdzimy jednak. Dobra, sprawdźmy właśnie sezon i kalendarz i sprawdźmy, jak nam poszło. Wygrana 3-1, więc wynik się nie zmienił. No to teraz co? Spotkanie z Włochami u siebie, mecz towarzyski. No to zagrajmy, chyba że trener będzie miał jakieś inne rozwiązanie na pierwszy bądź drugi mecz, że będzie po prostu chciał coś przetestować. Zobaczymy, czy zagram ten pierwszy mecz. Zagram, ale prawdopodobnie drugi z Hiszpanią mnie ominie. No to co? Przechodzimy do meczu ostatniego na dziś. No to co, mecz reprezentacyjny przed nami. Zaczynamy, chyba w Poznaniu gramy, z tego co widzę. No to co, lecimy z koksem? Ja plus lewy, gole będą. Candreva przy piłce, podanie do Sturaro, Sturaro do Verrattiego. Sturaro dalej przy piłce, Włosi no otoczyli nas. Jorginho, podanie do nie wiem kogo, Jorginho, no Falcinelli, jakkolwiek oni się nazywają, dośrodkowanie i wybicie. I to mi się podoba. I kontra powinna być teraz lewym razem. Lewy dostanie piłkę zwrotną oczywiście 3 na 2, no już takie 4 na 3, już takie 8 na 1 w sumie. No dobra, i jeszcze zagranie górą Dziwniel do Lewandowskiego. A Lewandowski co on chce? Co on w ogóle? Ja pierdzielę. To miała być kontra, a wyszło z tego jedno wielkie nic. Lewandowski do Linettego. Linetti. No chłopaki, chodźcie do przodu. Klich, dobrze. Pawłowski, bardzo dobrze do mnie. Kamyk, strzał z daleka, słupek, nie będzie bramki. A, jeszcze powalczyłem trochę, ale tylko out. To jest to. Ja po prostu jak dostanę piłkę na nodze, to każdy strzał może być w bramce. Jorginho przy piłce. Podanie do góry, tu jest Falcinelli, Brągowski broni. Brągowski droni, tak chciałem właśnie powiedzieć. Strzał dobry, obrona też bardzo, bardzo ładna. Drągowski już w reprezentacji. No w sumie 2019 to najwyższa pora. Strzał z główki Drągowski łapie bez problemu. Pewnie będzie wybijał do mnie, czy nie? Poczeka, poczeka i wybije do mnie. Ja powinienem tą główkę wygrać. Tak jest, wygrałem. Jest Kownacki. Kownacki, oddaj mi piłkę. Bardzo dobrze. Jest tam Lewandowski, ja go widzę, ale na razie nie mogę do niego zagrać i Roman O, ktokolwiek. Dziwnie do mnie, Kamyk faulowany. Będzie faul, będzie rzut wolny. Tylko pytanie, czy ja podejdę. Tak, ja podchodzę do tego rzutu wolnego. 30 metr. Zobaczymy, czy to wpadnie. Łukasz Piszczek wchodzi za Kędziorę, który miał żółtą kartkę. No a ja spróbuję uderzyć. No to może... No nie, no nie, jak to nie wpadło. Z linii bramkowej wybija Perin. No nie, muszę chyba zejść, bo to nie jest mój dzień. Słupek i tak blisko. To nie byłem dawno w reprezentacji. A i dobrze, że to towarzyskie, tylko nie żadne mecze o ważne punkty. A przecież będzie się zbliżało Euro chyba 2019? Czy nie, 2020. 2020, tak, Euro 2020 będzie. Także no wszystko przed nami. Lewandowski jeszcze do mnie, ale tutaj zatrzymany. Ja poproszę o zmianę i zakończę dzisiejszy odcinek. Oczywiście chyba, że jakaś akcja jeszcze będzie, to wam o tym opowiem. Dobra, także ja symuluję, schodzę z boiska, niech sobie pogra. No i zobaczymy też, czy wygraliśmy ten mecz. Jestem ciekawy, czy poradzili sobie chłopaki, może dali sobie strzelić, albo dali strzelić. Nie wiem, zobaczymy zaraz, jak to będzie. Zobaczymy, jak to im pykło i było 0-0, czyli nudny mecz, nie opłacało się wydawać pieniędzy w ogóle na bilety. Ze Szkocją przesymulujemy, kto gra w ataku: Sobiech z Lewandowskim, Pawłowski, Szczęsny, Drągowski, Glik na ławce, no i zobaczymy 1-0, spokojnie Sobiech sobie wpakował bramkę, także no myślę, że to na tyle. Jeszcze rozwój piłkarza, następny mecz z Romą, więc bardzo, bardzo ciekawie, na pewno, no z Romą jak mogłoby nie być ciekawie. Zobaczmy jak tutaj, o, taktyczne rzuty wolne na A, to mi się podoba. To mi się bardzo podoba. A ja tymczasem się z wami żegnam. Sobotni mecz z Romą na wyjeździe zagramy, ale to w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Nara!